To zapraszam do mieszkania.
Znaczy my do pani nie będziemy wchodzić, my wejdziemy na części wspólne, czyli na dach. Nie ma potrzeby, żeby do pani wchodzić.
Ale no to przecież to przecieka tu w mieszkaniu, tak? No to co to?
No ale przecieka z dachu, proszę pani. No, gdzieś ten przeciek skądś idzie.
Ale no musicie wiedzieć, w którym miejscu, tak?
Już wiemy.
Aha, dobrze. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.
Jak pada taki deszcz o słabej intensywności, ale długi, to widać, zrobiła się kałuża i kapie notorycznie. Spółdzielnia, podejrzewam, że znowu zawinie to pod dywan i nic z tym nie robi.
Zostali powiadomieni nasi panowie dekarze, z którymi współpracujemy. Przyjechali szczęśliwie. Myślę, że tak w ciągu 2 godzin przyjechali dosyć szybko. Ustalili, co się dzieje, co należy naprawić.
Nadzór budowlany może pomóc o tyle, że może przymusić spółdzielnię mieszkaniową do wykonania jakichś prac remontowych dotyczących całości budynku, nie konkretnych lokali.
W następnym pokoju, gdzie dach jest przykryty płytą gipsową, ona puchła i odpadła, nawet mając takie szczęście, że spadła dosłownie 30 cm od mojej głowy. Płyta gipsowa oderwała się. Stwierdzono, że nie było przecieku, że to nie jest ich wina, tylko moja, bo źle wentyluje mieszkanie.
Zawsze zaczyna się od tego, że zaglądamy do książki obiektu i do przeglądów. I spółdzielnie na bieżąco mają wykonane okresowe kontrole roczne, pięcioletnie i zwykle reagują. Jeżeli w przeglądzie autor tego przeglądu stwierdzi, że coś jest do naprawy, bo już się sypie, mówiąc kolokwialnie, to spółdzielnie to robią.